Halo, halo, siema, siema, witam i o zdrowie pytam, moi drodzy państwo. Jest Get Lost! Ze mną jest dzisiaj...
Andrzej Ziejek, witam was.
Ta! Sam. Więc, moi drodzy państwo, MW3 Spec Ops, misja porwanie Władimira Putina. Moi drodzy państwo, wcielamy się w zewnętrzny krąg ludzi Makarona. No i tak, no i porywamy Worshewskiego tak naprawdę.
No właśnie, czy to jest zewnętrzny, czy raczej bardziej wewnętrzny, bo nie wiem.
No to jest taki to jest taki wewnętrzny, mordo, wewnętrzny.
Okej. <laughs> No dobrze. Tutaj.
Jak grałem na multi i było, że właśnie tymi ludźmi Makarowa mi się trafiał mecz, to zawsze było wewnętrzny krąg.
No tak, tak ta frakcja z nami Bóg.
Z nami bo. Dobra. Załadowało ci się już?
Tak.
A masz szybszy komputer ode mnie,
<laughs> Weteran kabla, no.
No.
Dobra, jedziemy.
O!
A no tak, celność liczy też.
They are now.
<laughs> No tak. O Jezu.
O Jezu, jak co on ci tak wyjebał?
<laughs> No to musiał być. <laughs>
Ha, 12 czy jak?
No właśnie nie.
A.
Coś innego.
Jezus Maria, przepraszam.
<laughs> Bo tak dalej pójdzie to...
Dobra, taktycznie. Dobrze. To ja rzucam flesza.
Bo pamiętajmy, że to czasówka jest.
Tak jest.
Ufa.
Git, git, git.
<laughs> Dobrze, snajperska strzelba. Jest. A no tak.
Mam go, mam go. O jest!
Lis, lepiej się cofnij.
Tak.
O jest. <laughs> W momencie, kiedy tam rzucanie. Dobrze.
Jak wyjechał. Na drifcie człowieku w zakręt wjechał.
Pokryło driftem.
No. O kurwa.
Jest. A spokojnie, mamy czas. Easy. Dobra.
<laughs> Dobra, czekaj, przeładuję to.
Uwaga, uwaga, teraz łamanie. Lis, lepiej chodź, bo czas.
Tak. <laughs> Idę.
<laughs> To ja teraz tak.
A, jakiegoś cywila jeszcze smyrnąłem. O kurwa.
No właśnie.
Położyłeś się, tak?
Au.
Przepraszam, kurwa.
<laughs> Znowu.
Dobra.
I? O my God. Tak, proszę bardzo.
Ha! <laughs> Sekunda!
Tak. Git. No i 19 obrażeń. Co ja ze sobą zaprezentowałem?
Czekaj, ale odniesiono... Nie, bo dwa razy ja przejechałem po tobie serią, przepraszam.
No dobra, no nic się nie stało, no uwolniliśmy, znaczy w sumie nie uwolniliśmy, tylko żeśmy porwali Putina.
Dokładnie.
Także fajnie, fajnie.
To było... Fajne, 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 fajne. Wyszło fajne.
Dobra.
Trochę tak derpowsko, ale fajne.
Dobra. Doświadczenie.
No dobrze, moi drodzy państwo, no to była kolejna bardzo krótka, bardzo intensywna, bardzo treściwa misja z naszej strony. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnych mastersu 15 do was Szprechał w kooperacji z...
Z Andrzejem Ziejkiem, a kimżeby innym. Tak, pozdrawiamy i zapraszamy was do 14 innych specopsów z tej gry.
<laughs> No tak. No dobra, no to chłopaki, trzymajcie się, do zobaczyska, yo!
Cześć.